Dobry wieczór, ale mnie nie było długo. No musiałam sobie troszkę odpocząć od YouTube'a, nagrywania, edytowania i tak dalej. Nie chciało mi się, przyznaję. Ale zakupy, słuchajcie, ostatnie zakupy, jakie robiliśmy, były spontaniczne. Nie było takich dużych, no średnich nawet, więc raczej spontanicznie niewielkie zakupy robiliśmy. Teraz zrobiłam na cały tydzień jadłospis i zakupy. I przyznam szczerze, że bardzo wielu rzeczy nie było, bo oczywiście wieczorem poszliśmy, teraz jest, Boże, 9 dochodzi za 20, więc już jest późno. Ja zasadniczo muszę niedługo iść spać. <laughs> Tak, to jest realia osób, które wstają o 5 rano. Plan ułożyłam chyba z 10 minut przed samym wyjściem <clears throat> na zakupy, więc jest bardzo szybki, ale też słuchajcie, no te potrawy nie muszą być takie nie wiem jakie, koszmarnie angażujące, szczególnie, że jest ciepło, także nie jest najgorzej. Dzisiaj na kolację, tak, jeszcze będzie kolacja, <laughs> fasolka i jajka, a fasolkę mam mrożoną, jajka kupiłam wtorek, bataty plus feta plus sałatka, na kolację ryba plus sałata, zaraz Wam pokażę co tam, jaka tam ryba, spaghetti z cukinii plus mięso mielone. Spaghetti z cukinii nie mam takiej typowej temperówki, ja po prostu robię takie paski obieraczką do warzyw i później często jeszcze kroję, sparzam albo we wrzątku trochę namaczam. Do tego daję po prostu mięsko tak typowo zrobione jak pod spaghetti z marchewką, z przyprawami. Szakszuka prawdopodobnie na kolację będzie spoko. Śniadań tutaj nie planuję, śniadanie jakieś proste, jajka na twardo, serek biały, coś takiego. Szaszłyki, leczo, nie wiem co będzie z leczo, ponieważ nie było strasznie dużo rzeczy, a raczej były jakieś 4 papryki, były w fatalnym stanie, cukinii szkoda gadać, więc jeszcze będziemy musieli kupić. Makaron low carb sobie napisałam, bo nie wiedziałam jakie będą i znalazłam z koniaka. Z koniaka? Koniakowe? Koniak noodle. Z pomidorkami i czosnkiem plus feta, czyli takie proste danie. I napisałam sobie kilka opcji śniadaniowych. Pierś z jogurtem i ogórkiem to jest to danie, które bardzo lubię i polecam. To jest taka pierś dłużej gotowana, żeby już się rozpadała i później ją bardzo drobno w malakserze, w robocie kuchennym kroję. Kroję? Boże, brakuje mi słów, to chyba ze zmęczenia <laughs> i spadku cukru, bo jestem głodna. Więc taką pociachaną pierś mieszam z jogurtem, może być z greckim, na taką papkę, do tego dodaję różne warzywa, ogórek najlepiej pasuje. To daję na list sałaty i jem to na śniadanie. Tuńczyk z jajkiem jako opcja też śniadaniowa, serki białe jako opcja śniadaniowe. No i tutaj mam te tematy właśnie poogarniane. Dużo z tych rzeczy jest tylko dla mojego męża i syna. Ja się pożegnałam już z pszenicą i pochodnymi, bo walczę ze skokami cukru, tak, <laughs> walczę na różne sposoby i teraz jestem w momencie skoku cukru, ponieważ zjadłam Jak przyszłam z pracy, dwie kanapki z chleba proteinowego i czuję, że bardzo silnie skoczył mi cukier, ponieważ gdyż nie wzięłam do tego warzyw. I on kiedy opada, to jestem w takim stanie po prostu śpiączki, zapadam w takie no senność, więc nawet przysnęłam przed wyjściem. Musiałam się szybko obudzić, zebrać, więc czuję się taka rozlazła bardzo. Więc metodą właśnie na zapanowanie nad tą krzywą cukrową idealną będzie dla mnie rukola zjedzona przed takimi kanapkami z oliwą, z jakimiś pestkami tego typu. I to bardzo pomoże, jeżeli chodzi o łagodne zejście cukru, żebym nie zasypiała. A mam trochę z tym problem i już znam zasady, już wiem co i jak, ale nadal jest mi ciężko w takich momentach właśnie jak nie mam tej sałaty, nie mam tych warzyw, to kurna, no co, no złapałam ten pumpernikiel i się wzięłam, pospałam. Dobra, rybka makrela, bardzo fajna ryba, wystarczy piekarnik, można masło, nie trzeba masła, cytrynka, coś tam tego, nie, sól i gotowe. Chce mi się bardzo czegoś słodkiego. Zobaczymy, zobaczymy, nie wiem, czy takie rzeczy przejdą. Może. Wzięłam dla psa flaczki wołowe. Ja dużo rzeczy różnych mu czasem wynajduję, gotuję, ale to nie jest pies, który grymasi. Ja nie pamiętam, kiedy mu coś nie smakowało, więc ja bardzo dużo różnych rzeczy wypróbowuję na nim i po nim po prostu widzę, co mu smakuje. Dzisiaj był dzień Italiano w Lidlu. Wzięłam kilka rzeczy na próbę. Dajcie znać, czy to jest dobre. Wzięłam tylko dwa, bo wygląda dobrze. <laughs> Jako typowy esteta po prostu po opakowaniu stwierdzam, że produkt musi być dobry. <laughs> No dobra, nie wiem, czy to jest dobre, to chyba jest ala taki ser sałatkowy. Wzięłam trochę takich serów, bo bardzo dużo ostatnio różnych sałat jadłam i dodaję różnego rodzaju dodatki pod tytułem pestki podprażone, feta właśnie będzie fajna. Fety wzięłam trochę więcej takich temacików. I do tego już niedużo trzeba tak naprawdę. Jakieś tam białeczko dorzucić i może być całkiem zgrabny obiad. Bataty właśnie zrobię także do airfryera w oliwie z ziołami. Mój mąż zapragnął dzisiaj hot dogów, to sobie wziął. Mnie już nawet do tego nie ciągnie. Już nawet nie mam ochoty. Także ja wzięłam dla niego dwa opakowania parówek. On wziął dla siebie dwa opakowania parówek, więc nałożyły się <laughs> cztery opakowania, więc się zamrozi. Była promocja, nie wiem, czy to jest promocja, te takie, wiecie, do wyczerpania zapasów za 8 zł, to całkiem spoko cena, jak za pół kilo goudy, więc ja sobie to wezmę w wiórki.
W worek strunowy i do zamrożenia. Wzięłam jeszcze Parmigiano Reggiano jako właśnie opcję do takiej sałatki z kurczakiem, na przykład trochę popruszyć serem. Bardzo spoko. To wzięłam dla mojego męża, on lubi takie rzeczy. To znowu temat sałatkowy, żeby szybko coś zrobić do pracy albo po przyjściu, żeby zjeść. Szukałam orzechów, były w koszmarnych cenach, więc wzięłam coś takiego. Ja nie przepadam za tym wykorzystywaniem marketingowego protein, słowa we wszystkim, co się da. Bardzo często to jest wielka ściema pod tytułem mleko proteinowe, że więcej protein ma i tak dalej. Nie, nieprawda, nie ma. Więc trzeba po prostu zwracać uwagę, to jest po prostu zwyczajna mieszanka, wygląda jak studencka, tylko bez rodzynek. <laughs> Ale cała reszta była, kurde, po prostu strasznie droga. To wzięłam z zamiarem szakszuki, będzie fajne. Tuńczyczka, tuńczyczka. Ewa, naprawdę, tuńczyczka zrobię z jajkiem. To u nas wszyscy lubią taką sałatkę i do tego chyba dodam jeszcze fasolę czerwoną. O, coś takiego. Cebulę sobie podaruję, może nawet dodam jeszcze oliwki. Oliwki, jakie oliwki wielkie, ale zachciało mi się bardzo. I też będzie właśnie taki tuńczyk, bardziej do warzyw. Muszę jeszcze właśnie skoczyć po warzywa do Auchan i tam kupię więcej papryk czerwonych, ogórków, żeby tak sobie pojeść. Wędlina nie wiem do czego, to chyba nie dla mnie. Mój mąż chyba dla siebie do jakichś kanapek wziął. Rukola standardowo musi być, żeby po prostu szybko coś złapać. Jest bardzo spoko. Dla męża wzięłam jeszcze awaryjne jedzenie pod tytułem nodle. Do tego wystarczy, że sobie zrobi kurczaka, podsmaży, szybki sosik jakiś albo ser. O, kolejny ser popruszyć na przykład do tego i już jest całkiem spoko danie. Serek jako opcja śniadaniowa bardzo spoko, ja bardzo lubię. Robiłam też ten taki, wiecie co, jak to się nazywa? Pizzę, kurczę, tortillę? Nie wiem, jak mieszacie właśnie serek biały z jajkiem i pieczecie to, a później zawijacie, ala taka tortilla low carb. No to robiłam to, wyszło mi i tak sobie, nie za bardzo się przypiekło, <laughs> także muszę jeszcze nad tym popracować. Te serki kocha mój mąż, to jest po prostu strasznie, strasznie słodkie. Kiedyś też to z nim żarłam, teraz już nie. Spaghetti też dla niego. Już mnie nawet nie się za spaghetti, się mnie za czymś słodkim. Mało mięsa wzięłam, to też pomrożę. Jutro chyba, na jutro co ja tam, bataty plus feta plus sałatka, więc muszę dzisiaj jeszcze bataty zrobić. Albo przesunę bataty na kiedy indziej, a dzisiaj bym zrobiła coś szybszego. Strasznie mnie intryguje ten makaron.
Strasznie mnie intrygujesz. Jak ciebie się robi? 2-3 minuty mówisz, że jesteś gotowy. Jakie masz tutaj wartości, powiedz? Proteiny, białko 0. To z czego ty jesteś w ogóle? Na bazie mączki z korzenia koniak. No tak, to by się zgadzało. Odpowiedni dla wegan, dobra, spoko, ale ile ty masz tutaj? Masz 0 tłuszczu, 0 węgli, wszystkiego 0, a nie, 1,2 węglowodanów to strasznie mało na 100 gram. No bardzo ciekawy produkt. Ciekawa jestem, jak objętościowo to wychodzi. Czy to jest porcja dla dwóch osób, myślicie? Nie no, zobaczymy. Ale dobra, no 6 zł kosztowało, to nie jest mało, jeżeli będzie to opcja dla jednej osoby szczególnie. Ale może warto. Może ja sobie od czasu do czasu kupię, zrobię sobie dania na 2 dni. Do tego na przykład dorobić fasolkę, pierś, trochę oliwek i już gotowe danie. Kalafiora wzięłam właśnie na to leczo, na które nie mam reszty produktów. No bo wyżarte wszystko już o tej godzinie jest. No naprawdę mało rzeczy. 390 zł. No kola oczywiście. Oczywiście mówię, bo mojego syna nie ma, jest na obozie i to jest taki moment, <laughs> kiedy ja mam guilty pleasure. Kola, powiem Wam ciekawostkę, kola nie podnosi cukru. Ja mam ten taki miernik cukru na 2 tygodnie, który się przyczepia do skóry, tak to nazwę. I robię teraz testy na różnych pokarmach. No więc taką ciekawostkę Wam powiem u mnie, bo to jest bardzo indywidualne. Ten produkt nie podwyższa cukru we krwi, natomiast ten cukier podwyższyła już woda z cytryną. Głupie, nie? Bo ja całe życie piję wodę z cytryną. Nie wiem, zobaczę, jak to ustabilizuję, wrócę znowu, przetestuję. No i dzisiaj sobie sprawdzę do kolacji na przykład ten temat, czy rzeczywiście nie podnosi cukru we krwi. Zobaczymy. Jestem na etapie prób i błędów od 5 dni. Miałam bardzo duże spadki cukru w nocy, około 3-4 spadków do cukru około 50, więc to bardzo słabiutko, dlatego kolację objętościowo i tłuszczowo muszę dosyć późno jeść. Nigdy tak nie robiłam, bardzo dziwnie się z tym czuję, zawsze jadłam koło 18 i już nie jadłam nic, a teraz tą kolację przesuwam na godzinę 21, żebym nie spadała po prostu z cukrem w nocy, bo może dlatego tak źle się czuję rano. No, od kilku dni czuję się lepiej, więc to może być to, ale jestem w fazie prób i błędów. Także testuję po prostu na sobie, mówię, sprawdzam wiedzę z internetu, która się bardzo w wielu punktach już teraz nie zgadza, jak na przykład jedz posiłki 3 godziny przed snem. <laughs> To się u mnie nie sprawdza, muszę jeść dużo później. Okej.
Słuchajcie, to chyba będę kończyć, ale szybki film. Nie dość, że mnie nie było tyle czasu, chyba ponad 2 tygodnie, to jeszcze już kończę po 10 minutach gadkę. Nie wiem, co wam tu jeszcze ciekawego powiedzieć, bo jest mało ciekawie. Także nic nie piekę, robię szybko. Jak ktoś se chce, to niech idzie se kupić. Ja chcę prosto w tym tygodniu. <laughs> Mam trochę roboty innej jeszcze oprócz pracy. Jest gorąco, nie chcę się, kurde, nie mam ochoty, więc na śniadanie będę łapać warzywa, sałatę, oliwę, pestki. Tyle. Na lunch będę łapać te rzeczy, które widzieliście. W domu przyjdę, zjem jakąś sałatkę, coś delikatnego, a wieczorem muszę jeszcze coś porządnego, więc jutro na przykład będzie o 21 ryba pieczona. Wy też tak jecie wieczorem? Kurde, strasznie dziwnie się z tym czuję, ale no powiem wam, kurczę, działa. Działa w sensie na tą krzywą cukrową, na cały dzień działa, więc jak miałam rozwaloną noc, to bardzo ciężko mi było to wyprostować później w ciągu dnia. Za pomocą jedzenia też było trudno i to się czuje, słuchajcie, po tym jak was głowa boli, jak nie macie siły, mi było często niedobrze rano, bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy miałam, nie wiązałam tego w ogóle ze spadkiem cukru, dosyć gwałtownym, a tu proszę, i żaden mi lekarz tego nie powiedział, a sama przeprowadziłam ten test i cieszę się, że to zrobiłam. To była najlepsza inwestycja jak do tej pory i to jest inwestycja tylko na 2 tygodnie, więc muszę wypróbować wszystkie różne opcje, żeby zobaczyć, co mi po prostu służy. Na razie wygląda to ciekawie. Ciekawie, kilka tematów muszę odstawić, z kilkoma się pożegnałam. Z dobrych wiadomości jest to, że moja waga ruszyła, bo wcześniej mimo diet i ruchu waga nie ruszała, ale to by mogło się zgadzać właśnie z tymi spadkami cukru i nocnymi po prostu, że to nie miało prawa się wtedy po prostu ruszyć, dopóki nie wyprostuję tej krzywej cukrowej. Także to jest mój główny zamiar teraz, popracować nad tym tematem. Także możecie dziwne rzeczy u mnie obserwować, <laughs> ale mówię, to jest bardzo indywidualna rzecz i nie przykładałabym tego nigdy jeden do jednego i żadnej innej osobie nie powiedziałabym tak, to na ciebie zadziała, a to nie zadziała. Nie, dlatego że widzę, że to po prostu jest związane z jednostką chorobową, którą się ma, której się nie ma, z przyzwyczajeniem, masą ciała, wiekiem, trybem życia i tak dalej, i tak dalej. I ruchem, no bo ruch też wpływa na wzrost oraz opadanie i później wyrównanie tej krzywej cukrowej. Także temat jest niezwykle interesujący. Jak kogoś interesują takie tematy, to odsyłam do książki Glukozowa rewolucja, bardzo ciekawe. A ja lecę do garów. Także zostaję w temacie low carb, łamane keto. Tak coś czułam, wiecie, że to po prostu mi będzie służyć ten temat. Ja tak coś wiedziałam po swoich różnych rozstrojach, <laughs> że to jest temat dla mnie. Keto łamane low carb i teraz już mam dowody.
Do wody. Niestety na to. Także bierzemy się za pakowanie, gotowanie na jutro i co? I pozdrawiam, ściskam Was serdecznie. Buziaki, sorry, że mnie tak długo nie było. Musiałam se poukładać, jak widzicie, kilka różnych tematów, ale jestem i mam nadzieję, że będziemy coś tworzyć niebawem. No to buźka, trzymajcie się, pa!